No witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku muszę ogłosić coś smutnego. Otóż ostatnim razem, gdy wybrałem się z Big Smoke'iem do McDonalda, niestety potrącił go pociąg. Big Smoke przykleił się do jednego z kół i odjechał. Od tamtego momentu niestety go nie widziałem. Dlatego niestety muszę ogłosić, że prawdopodobnie musimy się pożegnać, ponieważ Big Smoke'a już prawdopodobnie...
Nie zgadzam się!
Big Smoke, co ty tu robisz? To było moje pięć minut.
Nie, to moje pięć minut. Wypierdalaj.
Ała.
Dobra. I sru. I sru. Dobra, widzowie, teraz moje piętnaście sekund sławy. Odcinek jutro o dziewiętnastej. No. I na razie.